O, kierownik idzie. Chodź kierownik, gdzie byłeś? Ile myszów złapałeś? Raport, raport! A we wszystkim w dzisiejszym odcinku opryskiwacz na kanale. Wczoraj pryskałem moje łany pszenicy i owsa. Pszenica jara dla kurek. I co się okazało? W ogóle jakoś zaczyna to wszystko nie działać. Nawet jak włączyłem środku, bo, bo opryskiwałem jedną sekcją, czyli jednym bokiem, to już nawet ciśnienie mi się za wielkie nie pokazywało. Tutaj ta regulacja w ogóle tak jakby nie działała, nie wiem. Manometr trochę działa, bo włączyłem y, środkową sekcję, tam gdzie jest chyba najmniej tych końcówek, to się okazało, że prawie cztery atmosfer. No. Ja myślę sobie zrobić taki przeszczep, bo mam, mam pompę i mam drugi rozdzielacz, także ja tu przejdę, pokażę wam gdzie. Tutaj właśnie w tym trójkołowym moim pojeździe wielofunkcyjnym też spełnił, spełniał rolę jako opryskiwacz. Także on ma zamontowaną pompę i tutaj za pośrednictwem silnika olejowego napędzana jest pompa. Także powiem wam szczerze, to wszystko działa. Działało. To jest stara pompa. No i oczywiście stara, stara beczka. No. Był kiedyś taki, taki opryskiwacz. I ja myślę na początku, moi drodzy, wyciągnąć to. Zobaczymy, jak to wyciągnę. Całe to wyciągnę. Ja może nawet te końcówki będą się nadawać tutaj. Zobaczę. <clears throat> Wyciągnę to całe i, i później to. A czy no, i, i pompę. Jak już to nie pomoże, to pompę zmienię. No naprawdę, wiecie co, nie sztuka kupić w sklepie, okaże się dobre i to będę zwracał. Ja się tam nie lubię takie ten, że kurde nie wie co jest, ja kupuję i później zwraca. A tam niektórzy się tak źle patrzą na to. Także póki mam swoje, to troszkę mi czasu zejdzie. Także wiecie, dzisiaj co innego będę robił, bo dzisiaj y, dalej, dalej będziemy dziabać tytoń, póki jest ekipa, póki pan redaktor jest. Także tu jedziemy w pole, ale do godziny ósmej właśnie spróbuję ten zrobić przeszczep i zobaczymy, czy to zadziała, bo już najwyższy czas pryskać tytoń od wciornostka. Także nie zapominać o tym oprysku, bardzo ważny. A, moi drodzy, co tam w Eurokołchozie? Ha, kochani, jest dwie wiadomości, dobra i zła. Ta dobra, że wypierdolili króla Europy, no. On teraz mówił, że będzie kogucić na, na polskim <laughs> podwórku. No tak, jak ktoś mu zada pytanie, to tak o, pokazuje, no. Życzę mu dużo powodzenia. No i wszystkim platformercom. <clears throat> Krzysiek, pisiorem jesteś. To, że nie lubię platformy, to nie znaczy, że lubię pis, PiSu. O, powiem tak. A druga? To słuchajcie, Eurokołchoz ustalił, że chyba w dwa tysiące trzydziestym piątym roku będzie zakaz produkcji samochodów spalinowych. Tak się zastanawiam, czy wszystkich, czy nawet tych ciężarowych? Wizja ochrony środowiska, zielona wizja, ja już kiedyś powiedziałem, będziemy tak zieloni, że aż głodni, prawda? I to chyba się spełnia już niedługo. No. Krzysiek musi zawsze ten odcinek spierdolić. Idę zbierać graty i zaczynamy robić przeszczep. Krzysiek, przeszczep se zrób. No po co, na szampon wydawać później kasę?
Ciemna postać, zaraz będzie opierdalany będę. Dobra, tu mam o kombinereczki naszykowane. No i klucz chyba trzynastka tutaj. To jest na trzech, o kurwa, to jakieś inne jest. No najwyżej się otworki powierci, będzie więcej otworków, no. Dobra, ja to, ja tutaj to wszystko porobię i spotkamy się. Dobra, znajdę jeszcze klucz trzynastkę i odkręcam to. Najgorzej to te grube przewody. O kurwa. O kurwa. Ale może i z nimi damy radę. Zobaczymy. Może będą pasować te końcówki, te wsówki takie. To będzie może pasować. Zobaczymy. Kurwa, wkurza mnie to. Opryskiwacz potrzebny. Wiecie, on pryska, ale tak... No tak to trudno ogarnąć tą tę ciecz użytkową, że tak jakby ciśnienia nie było. No chyba, że piszcie w komentarze, że no ale no wiecie, no, no to już chyba będzie za późno, jak ten film się ukaże, no. Bo jak to nie pomoże, to zmienię pompę, no i ktoś będzie musiało wyjść, no. Jakiś chory element, jakiś... Ty jesteś chory, kurde. Na Unię, no. No jakiś chory element będzie wyeliminowany w ten sposób, powiem. Dobra. Spróbuję to wyciągnąć, później wyciągnę tamto, zobaczymy. Co wybebszyłem tamto ze starego. O, i tak już odkręciłem nad manometr. I widzę, że się nada. Jeszcze tylko zobaczę, czy to się nadają końcówki, ale... Kurczę, wiecie co? Zastanawiam się, czy ja to dobrze wszystko robię. Wyciągnąłem ten tutaj z nowego i tu w środku tu jest jakaś taka, taki kondonik. I tu w środku chyba był olej, ma być olej. O, jest troszkę jakiegoś tam oleju, o, patrzcie. Wypierdolę to całkiem. Ile tego oleju ma być tutaj? Bo to jest chyba szczelne. Czyli ten olej ma się naciskać tutaj i pokazywać mm, ciśnienie. Teraz, czy ja tu nie zostałem wprowadzony w błąd przez manometr? Kurczę, Franca. Najśmieszniejsze jest to, dobra. To, to, to też pasuje do tego, no. Tutaj pasuje też. I to pasuje też tutaj. Czyli ten manometr byśmy ogarnęli, ale to w ogóle, to wyciągnę. W ogóle tutaj nic nie pasuje. Słuchajcie, ja jeszcze jedną próbę zrobię, bo tutaj dużo przeróbek jest. O. Póki jeszcze nie jest tego, spróbuję w ten sposób zrobić. Może fakt, o. No bo tak, tutaj po tej stronie są sekcje, prawda? A tutaj, w tym starym, nie dość, że trzeba tutaj nawiercić otwory, tutaj, no to z otworami to by jakoś nawiercić. No kurwa, nawet wszystkie trzeba wiercić. Ja, no dobra, gdzieś bym tutaj nawiercił, zaznaczyłbym, ponawiercił. Sekcje idą na tamtę stronę. Nie wiem, czy mi szlafy wystarczą.
Ten przewód też trzeba było zmienić, ten gruby. W sumie on pryska, tylko ja mówię, nie mam, nie mam wskaźnika, kręcę, kręcę, nie pokazuje mi tego ciśnienia. Raz pięć, raz w ogóle na pół atmosfery nie ma, ale pryska, no. Ja chyba to złożę i jeszcze raz spróbuję nalać tam oleju. Może to ten olej, no jak nie, to już mam wyciągnięte, słuchajcie. Naszykuję sobie ciecz użytkową, kurde, spociłem się, aż mi cieknie po nosie. Ja najwyżej jeszcze tam doleję do pełnego. Ten olej jeszcze raz mu dam szansę. Dobra, ja to pomalutku składam i naleję do tego. Może to przez to. Kurde, no naprawdę. Dużo przeróbek. Dużo przeróbek, no może te przewody nie starczą. Te przewody nie starczą mi na tę stronę. Dobra. Ja tu już wszystko poskładałem. Nie, czy, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Mamy ten kapturek. Powiem, ja wiedziałem, że gdzieś tu olej jest. Czyli co, słuchajcie, w sumie nalać trzeba chyba pełno, tak? To co, lejemy cały, tak? Bo może przez to, że było troszkę, to nie wskazywało tego, co miało wskazać. No też ma jakiś sens, moi drodzy. Zbytnio mi nie pachnie, to wszystko zmienię, bo to dużo przeróbek jest. Także to troszkę trzeba na czasie być. Tak. Oh. Dobra, wiecie co? Niech to już tylko przyjdzie graty pozbierać. Zobaczymy, zresztą zobaczymy. Teraz nie pojadę pryskać, bo jak to się mówi, budzi się dzień, a opryski się robi albo nad ranem. I to naprawdę nad ranem, a nie, a nie tak rano. Albo wieczorem, no. Oj, trzeba już pomału wyjeżdżać, przygotować się, naszykować sobie nawóz. Tutaj będziemy dzisiaj robić koło domu, także tamto żeśmy skończyli jedną część, chociaż druga część już nie jest taka. Druga część już nie jest tak, że składzik jest. Wiecie, ten saletra przykrywam, trzymam w cieniu. No, przykryłeś jak konia. Bo ona, wiecie co, ma takie tendencje do, do roztapiania się, także na przykład na, w sumie na sobotę, na niedzielę, jak dłuższy postój jest, czy nie planuję w następnym dniu, to staram się wysypywać i, i czasami nawet myję na sobotę, na niedzielę, żeby to troszkę obsechło. Także jeden z widzów, jeden z widzów powiedział, że e, rolnicy leją paliwo nie przez sitka, nie przez jakieś ten lejki takie. Moi drodzy, chcę uspokoić. Ja paluchy wsadzę. A, tutaj jest zaopatrzony w sitko ciągnik, także tu nie trzeba jeszcze dodatkowych tam, tam nawet widać, ja nawet sobie oczyszczę. Są jakieś tam paprochy, jak to w każdym paliwie. Wiecie, jak się nie leje z dystrybutora. Także o, tutaj jest sitko, moi drodzy. Także dzięki za troskę. Niektóre ciągniki są zaopatrzone w takie sitko bardzo dobrze. No i tak muszę zaraz zatankować. Takie samo sitko, moi drodzy, zaopatrzone w T dwadzieścia pięć, czyli Władimirec. Także co, moi drodzy, ja w tym odcinku już kończę i spotkamy się jeszcze, spotkamy się jeszcze wieczorem przy oprysku. No. Ten odcinek o tym opryskiwaczu przeciągnął się na drugi dzień. Jest kolejny <laughs> dzień, kolejny poranek. No i co? Poranek kojota chyba.
Zachmurzone. Wczoraj wieczorem skończyliśmy. O, i zaczyna kapać. Moja delikatna głowa odczuwa deszcz. No tak. I tak to u nas jest. W opryskiwaczu ciecz zalana, czterysta litrów. Oprysk od wciornostka i nuzumę. Sam ciekaw jestem, czy ten manometr działa, czy to jest to. Jak nie, to zaczynam, zaczynałbym zmieniać to. I tak sobie pomyślałem. Wypryskam jedną, jeden baniak, to wtedy odczepię, odczepię tutaj, bo to trzeba tutaj coś, coś przerobić. No. Widzę szlaufy, dano się przerzucić przez środek opryskiwacza. Cała armatura tych o, tutaj szlaufów da się przerzucić tu, bo zauważyłem, bo myślałem, że tak o szybko, szybko. O, tutaj te wszystkie szlaufy, o, tutaj są. Oni przejdą na tę stronę. Także oni tu nie muszą być po prawej, oni będą po lewej stronie. A pryskać czy nie pryskać? No grzmi. Nie wiem, czy słyszycie, grzmi. Także nie wiadomo, co dzisiaj będziemy robić. No tak, deszcz się przyda, nie powiem. Moje opryski to ciul. No ale tak się zaciągnęło u nas. No ja mówię, zaczyna pomału pokrapywać. No i wiatr się zrywa. No ale ten wiatr to jeszcze bym przymilczał. Owadobójczy to na, na, jak pójdzie na jakieś inne uprawy, no to tam nic się nie stanie. Troszkę tu zboże się poprawiło. Podnawozowałem. Ręcznie, słuchajcie, też nie nagrywałem tego. Kiedy to... <laughs> Ja to robiłem już po ciemku w sumie. Zrobiłem po ciemku. Opryskane zostało. O, stonkę co pozbierać będzie. Zbieramy stonkę. No, troszkę się widzę, zazieleniło. Powiem tak, że tu nie jest słabe pole, bo jak w tamtym roku był tu owiec, to mnie tu wyłożyło. Normalnie wyłożyło mi na części pola owiec. A owiec nie potrzebuje nie wiadomo jakiego pola. O, także to takie trochę żółte, ale wiecie, no nie sztuka nasypać nawozu. Bo mi tu wydajności też nie trzeba, no to ja to mam z tego co najmniej na, na zimę na opał. No, no i gryka się poprawiła. Powiem, że jakoś tak się nie do końca zasiewa. Nie wiem, o. Deszczu trzeba. No oczywiście deszczu trzeba i opryskać trzeba, no. Tak to jest. Chociaż powiem szczerze, że i trawa potrzebuje tej wody. Już taka się robi powysychana, że... O, coraz bardziej pada. A, całkiem zamknę. O, kurde, wiatr się zrywa. O, góra została. O, to można sobie postać, o. Dobra. Trzeba uciekać, nie ma co. Zobaczę, może wieczorem oprysk się zrobi. Dwie beczki. A, zobaczymy, co będzie. Co tu by tak dybał, no. To, do następnego.